Cześć, witajcie. Przyjechałem do chłopaków na inwestycje. Został ostatni tydzień tej budowy. Musimy się troszkę pospieszyć, bo kolejna budowa już czeka na wejście naszych instalacji. Chodźcie, zobaczymy, co się tam dzieje.
No.
Mamy kierownika prac instalacyjnych.
Cześć, dzień dobry.
<laughs> Co tutaj, Mateusz, mamy już? Finalizujemy?
Finalizujemy, została garaż kotłownia.
Garaż kotłownia i obwody zewnętrzne.
Tak.
Czeka nas jeszcze obieranie przewodów, nie? Żeby już było potem szybciej.
Dachóweczka.
Przygotowanie, pełna estetyka, posprzątanie i lecimy dalej. Zobaczymy, co tam dalej u chłopaków. To już mamy parter prawie sfinalizowany. Widzicie, wszystko równiutko, elegancko ułożone. Karol na drabinie. Dzień dobry, panie Karolu. Pomachaj wszystkim, co nas oglądają. Siema. Ładny ogród tutaj mamy u klienta. Dosyć dużo przestrzeni, żeby się popisać. Będzie ładna pergola z ruchomymi lamelkami, będzie basen, będzie ładny ogródek, brama, oczywiście furtka, pełen dostęp, te tematy. Tutaj miejsce na kuchnię. Wszystko podzielone na osobne obwody, żeby nic tutaj nie wybijało. I żarka. Cała instalacja jest już tutaj gotowa. Ostatnie takie prace zabezpieczające, estetyka. A tu już nawet wszystko pozamykane. Czyściutko, przygotowane. I zaraz jeszcze pójdziemy na piętro. Nie, ładnie już wszystko pozamykane. Oświetlenie, czujniki obecności, panele, magistrala, wszystko jest puszczone. Idziemy do góry. O, tutaj już też finał. Dzień dobry, panie Łukaszu. Przywitaj się ze wszystkimi. Siema. Tu już też widzę finał, nie?
O, parę takich drobnych rzeczy i
Jeszcze ścian nie ma, ale już widać po instalacji, gdzie te ściany będą, nie?
wszystko zapisane.
Robimy to w ten sposób, że zawsze jak są tutaj yy, takie przestrzenie otwarte i później będą stawiane ścianki, to wbijamy sobie takie pręciki w miejscu, gdzie będzie ścianka, żeby nikt nam tego nie przysłonił żadną wylewką, styropianami i tak dalej. Każda, yy, każda taka flaga, taki maszcik ma opis w postaci takiej tasiemki. Każdy przewód jest katalogowany numerem, także potem jak powstaną ścianki w tych miejscach, to po prostu w środku ścianki wypuszczamy taki przewód. Mamy już wszystko przygotowane. Ale tutaj już też wszystko ładnie pospinane na gotowca. No wygląda na to, że zdążymy w tym tygodniu i potem wskakujemy w kolejną instalację.
Pod okna wszystko przygotowane, kontaktrony, rolety zewnętrzne. Czekamy, aż Fakro tutaj dostarczy nam rolety. Poddasze takie spore. Bilard, oświetlenie pod bilard. Tutaj będziemy tak nietypowo czujki fajnie próbowali yy, zabudować albo w skosach, albo na tej górnej belce, albo na jętkach. Będziemy jeszcze kombinować. Na pewno chcemy u góry schować access pointa, żeby za bardzo się nie rzucał w oczy. No i tutaj yy, te słupy będą odsłonięte i spróbujemy ładnie tutaj wkomponować na ten słup yy, Touch Pure z Loxona, żeby to elegancko wyglądało. Albo Touch Flexa, bo tutaj w sumie przestrzeń będzie taka dosyć konkretna, razem z właśnie z bilardem, jakiś kącik z fotelem, tutaj barek planuje klient, więc yy, może w sumie ten Touch Flex fajnie wyjść. No i taka mała antresolka. Dobra, w środeczku jest cały komplet. Salon też, to jeszcze zobaczymy yy, pergolę, nie? Tutaj.
Tak. Tam są schowane cały zapas na pergole.
Aha, cały plik jest tam.
Światło L E D, zasilanie, dwa sterowania, głośnik jeden, drugi głośnik po drugiej stronie przy H S-ie. I co można powiedzieć? Tutaj pod oknem, przed drzwiami za-, zaczyna się miejsce przeznaczone na pompę ciepła i klimatyzację. Od tego rejonu mamy jakieś trzy metry na, na agregaty.
Okej, czyli agregaty do klimy, pompa ciepła i, i czujka do kotła jeszcze, nie?
No i nasza podrozdzielka.
Stacja pogody do kotła.
Tak, ona będzie, ja bym ją chciał tu wypuścić, ale miało być z dala od okien. Wszystko zależy, jak bardzo z dala od okien, bo można ją aż tam wypuścić, no ale będzie wiata, no nie wiem, jak to będzie zabudowane.
Mhm. No podbitka będzie na płasko, nie? Więc yy, myślę, że musimy się tak mniej więcej na wysokości, no, wieńca pod wieńcem wypuścić go, nie?
Pod wieńcem.
Poza tym to okno to nie jest też jakieś ogromne okno, nie? Więc yy, myślę, że tutaj właśnie tak mamy kotłownię, żeby ją wypuścić, będzie całkiem spoko, bo wiata się dopiero będzie zaczynać od tego, yy, od tego momentu, nie?
Tak, metr od okna.
Tak, mamy tutaj wykopane. Yy, I Hirschmany też już w, w żaluzjach zarobione.
Zarobione wszystkie rolety, sprawdzone, wszystko chodzi, wszystko chodzi jednolicie przede wszystkim.
Jeżdżą góra dół. Okej.
No, ale było też ładnie przygotowane, bo nie było żadnego mieszania kolorów.
Dobrze. No i co jeszcze mamy? Kamerki już mamy zamontowane, co prawda na tymczasowych przewodach, bo te docelowe przewody są tutaj wypuszczone. No zawsze każdą inwestycję zaczynamy najpierw od postawienia monitoringu, syreny alarmowej. Cała budowa jest zabezpieczona perymetryką. Jeżeli ktokolwiek chciałby się zbliżyć tutaj do nas, do budowy, to, to, to my już o tym wiemy i syrena wyje, klient już o tym wie.
My o tym wiemy.
Poza tym w środku też są jeszcze kamery zamontowane, więc klienci mogą sobie w czasie rzeczywistym zobaczyć postępy pracy. Nie muszą co chwilę tutaj przyjeżdżać, oglądać. Mają nas cały czas na żywo, no a my nie mamy z tym żadnego problemu, więc, więc czemu nie?
Dobra. Tu jeszcze na zewnątrz mamy e, taki słup w działce. O, tutaj on jest. To jest w samym rogu działki. Można by go fajnie wykorzystać pod P T Z-kę, nie? Pod obrotową kamerę. Żeby to tak zintegrować, że jeżeli jakaś stała kamera e, zauważy coś na przykład w tamtym rejonie, e, to wtedy ta P T Z-ka, e, gdzie jest ten słup? Z tego słupa obraca się właśnie w tamto miejsce. Jeżeli zaś kamera zauważy coś wzdłuż tej ściany, no to ta P T Z-ka obraca się na tą stronę. To jest w sumie słup w samym rogu działki, to całkiem to może fajnie wyjść, nie?
Dokładnie.
Bo tutaj mamy tak, mamy tutaj dwie garażowe, mamy tam wjazdową, tak jak przyjechałem. Mamy tutaj główną wjazdową razem z furtką. To tutaj musimy sobie wypuścić interkom, numer domu, nie?
Może tamtą bramę jakby miała dojść, jakby miała dojść, to, to z podrozdzielki może.
I że tam, tam gdzie drzewo, tak? Mniej więcej.
Na spokojnie kiedyś. Nie wiadomo, czy ona ma być sterowana, czy to ma być tylko taka techniczna.
Nie, no raczej ją podepniemy od razu pod system. Ale to mówisz, że jak przygotujemy sobie zewnętrzne tam od strony północnej w rozdzielce, to sobie potem wszystko na ogród wypuścimy.
No właśnie.
A domek gospodarczy?
Eee, będzie yy, ta altana, ta z tyłu, ma być może domkiem gospodarczym. Tu ma być palenisko, basen i wolna przestrzeń.
Okej. Dobra.
Także domku jako tako nie przewidujemy. No, no jeszcze na basen.
No jeszcze basen w tym miejscu, nie?
Jeszcze na basen. No ale jak polecimy z kilkoma skrętkami do podrozdzielki, to stamtąd się basen zrobi.
Dobra. Okej. No to co, zamykamy to w tym tygodniu?
Oczywiście.
Musimy, nie?
Musimy. Nie ma wyjścia.
<laughs> Terminy gonią.
<laughs>
Musimy, musimy. Dobrze. Dobrze, no to elegancko.
Piękna lokalizacja.
No, lokalizacja i w ogóle działka przepiękna, bo duża działka, dużo terenu zielonego i cisza, spokój, nie?
No.
Super. Dobra, nic. No to lecimy dalej. Przygotowani jesteśmy. Kończymy w tym tygodniu i pokażemy, pokażemy Wam, jak wchodzimy na kolejną inwestycję w kolejnym tygodniu. Trzymajcie się.